Witam Państwa bardzo serdecznie. Tak się zastanawiam, drodzy Państwo, kiedy ta cywilizacja ludzka wreszcie obierze dla siebie prawidłowy kurs. O jakim to prawidłowym kursie będziemy mówić? Kim jesteśmy i dokąd my zmierzamy, drodzy Państwo? Cóż jest warte to życie, gdy w istocie poświęcamy je proliferacji bezużyteczności? Ja bym powiedział, nawet to już jasno bym powiedział na samym początku, że my zajmujemy się taką działalnością, produkcją w zasadzie kałopodobną. Nic nie wynika, nic absolutnie od tysięcy lat nie wynika z tego, co my jako tak zwani ludzie, przedstawiciele, prawda, tego gatunku ludzkiego robimy. A cóż takiego z tego wynika? Ostatecznie dzisiaj jesteśmy u kresu już wytrzymałości i chyba tylko człowiek umysłowo zdeformowany nie zauważy tego, że jesteśmy na skraju totalnej po prostu zagłady. Ja o tym, drodzy Państwo, wielokrotnie na kanale mówiłem, bo tutaj na kanale mówię o rzeczach raczej niewygodnych, raczej nieprzyjemnych, ale nie po to, żeby ludziom życie uprzykrzać. Przeciwnie, żeby trochę tego, yy, prawda, oleju do głowy wlać. To jest po pierwsze. To nie są rzeczy, o których mówię, to nie są rzeczy, które yy, cieszyłyby się jakąś formą takiej akceptacji. Nie, nie jest to jeszcze żaden trend taki, powiedzmy społeczny. To jest oczywiście bardzo niedobra informacja, że to nie jest taki trend. Bo tutaj wszyscy, generalnie rzecz biorąc, w tej większości, w tej takiej organizacji populistycznej, to marzą o tym zwycięstwie, prawda? To zwycięstwo, to za wszelką cenę ten pochód tego libido dominandi pokonać, prawda? Pokonać, przechytrzyć, zmanipulować, tam stanąć na szczycie albo kibicować komuś, kto w naszym imieniu tam to zrobi, prawda? Bardzo często wybieramy w ten sposób polityków, którzy nam obiecują jakieś populistyczne brednie, prawda, jak to rozwiążą nasze problemy, jak to będą naszych spraw bronić. Tak jak chociażby ostatnio mówiłem w tym filmie krytycznym o Zajączkowskiej. Drodzy Państwo, to jest, to jest wielki błąd, że my to swoje życie, to popaprane życie, naprawdę popaprane życie, zobaczcie, co my z tego życia mamy, co my mamy z tego życia. Ten znój jest nic nie wart. Wstajesz rano, prawda, yy, zaczynasz się zastanawiać w kategoriach oczywiście politycznej manipulacji, co jest dla mnie korzystne, czy osiągnę te swoje cele, czy zabezpieczę rodzinę, czy zdobędę te pieniądze, yy, czy ewentualnie ostatecznie po wykonaniu jakichś czynności skrajnie bezużytecznych czynności, które za niedługo zostaną, te czynności oczywiście zostaną zastąpione przez roboty, bo to jest tylko kwestia czasu, że robotyzacja będzie wypierać oczywiście nieustannie te ludzkie, tak zwane ludzkie specjalizacje, które się siliły na to, żeby je wykonywać, żeby tylko przetrwać, prawda, albo powielać jakiś schemat już istniejący w tej, tej cywilizacji naszej, bo cóż innego robimy? Cała masa tej rywalizacji, tych naśladowców, zakładania tych firm, które niczego tak naprawdę do naszego życia nie wnoszą. To jest innowacyjność. Dzisiaj to jest po prostu skok w przepaść, prawda? Innowacyjność na poziomie sztucznej inteligencji, która tak naprawdę za chwilę ludzi pokona. To po co my żyjemy, drodzy Państwo? Po co my żyjemy? Jaki jest cel tego życia? Jaki jest sens tego życia? Kim jesteśmy? Dokąd zmierzamy? Bo przecież ludźmi nie jesteśmy. Jak tu się uda komuś człowieka spotkać, to się okaże, że ten człowiek będzie znienawidzony przez wszystkich. Będzie mówił rzeczy niewygodne, będzie rzucał światło na ludzkie zaciemnienie, będzie krytykował, będzie oczywiście nazywany, że jest to hejter, prawda, stosuje mowę nienawiści, a on generalnie wykorzystując do tego rzetelne argumenty, prawda, ukonstytuowane w, ty, w tej naturze, rzeczywistej naturze prawdy i wolności, używając moralnego zła, działa na służbę kulturowego postępu. Jak już się trafi człowiek taki oczywiście, jak już się tylko trafi, który jest przyjemny, sympatyczny, prawda, albo który nam powie to, co my być może i tak wiemy, to ten człowiek zasługuje na naszą uwagę i uznanie. Ja wam powiem, drodzy Państwo, gdzie my zmierzamy. Zmierzamy w czarną otchłań teraz, to na pewno, po tych ostatnich incydentach dewiacyjnych na olimpiadzie, to już z całą pewnością wiemy, jak za chwilę ten świat będzie wyglądał. Ale o tym Król Pustkowia już mówił wielokrotnie, że zostaniemy wprowadzeni do nowożytnego obozu koncentracyjnego bez drutów kolczastych, z pełną kontrolą technologii, korporacji, koncernów, prawda, agroholdingów.
Tak to będzie wyglądało. Zresztą y, pierwszy raz użyłem tego zwrotu y, w roku dwa tysiące osiemnastym w jednej z moich książek, ale wtedy też byłem traktowany jako wariat kompletny. Dzisiaj zresztą jest bardzo podobnie, ale powiem Państwu, gdzie my zmierzamy. Jako cywilizacja ludzka. Droga ludzkiej cywilizacji jest drogą do całkowitego zamilknięcia, do unicestwienia. Jeśli bowiem nasz gatunek wyłonił się na powierzchnię z okrutnego prawa przyrody, z drugiej strony, biorąc pod uwagę równowagę sił w przyrodzie, gatunek, który już swą drogę przeszedł, gdy wszystko zostanie policzone, używając żargonu fizyków, scenę wydarzeń opuścił. My jesteśmy na drodze do całkowitego unicestwienia, chyba że unic-, unicestwimy się oczywiście wcześniej. Wszystko na to wskazuje. Dla nas wszechświat w ogóle nie przewidział życia. Każde imię będzie wymazane, wszystko będzie zapomniane. Ta cała codzienna walka to wykorzystanie tej y, inteligencji manipulacyjnej, żeby innych przechytrzyć, żeby pokonać, żeby stanąć na kartach historii, jest tak naprawdę nic nie warta. Zupełnie, zupełnie. Proszę, te liście są więcej warte od tej cywilizacji. Tyle z nas zostanie. Tyle z tego będzie to, to kategoryczne myślenie tego człowieka, że skoro to życie kończy się śmiercią, ostatecznie to on przejdzie do historii. Jego celem jest przejście do historii. A żeby być podziwianym, prawda? A żeby być wychwalanym. A żeby zdobywać uwagę ludzi czym? Produktami kałopodobnymi bez znaczenia. Piękną piosenkę zaśpiewał tam, prawda, schlebiając ludzkiemu podziwowi. Kiedy się mówi prawdę, to prawda jest niewygodna i prawda jest brzydka, ale prawda nas otwiera na doświadczenie śmierci. Wtedy umiera w nas właśnie nasze zaciemnienie, nasza głupota. To w zasadzie, ja bym powiedział od razu, to nie byt jest sensem naszego istnienia. Nie. Większą uwagę powinniśmy poświęcać temu, co ma nam śmierć do powiedzenia. Im bardziej unikamy śmierci, ale nie mówię w sensie fizycznym, prawda? W sensie śmierci, która rodzi w nas prawdę, czyli tego, co ja nazywam otwarciem na zapłodnienie intelektualne i moralne. Im bardziej unikamy tej, tej śmierci, tym silniej ta śmierć zatacza koło, prawda? I przychodzi upadek, przychodzi wojna, przychodzi tragedia, przychodzi konflikt. Znowu ktoś łapę położył na całym obszarze świata i próbuje sobie go podporządkować, tak jak to było kiedyś.
Tylko zmieniły się, mechanizm pozostał ten sam. Zmieniły się formy jego realizacji, bo zło moralne nie uczestniczyło w kulturowym postępie. Bo prawda się nie rodzi, bo jest tylko walka, bo jest tylko manipulacja, bo jest tendencja do przetrwania za wszelką cenę. Przetrwanie nie ma sensu. Tego powinniście się uczyć. Zło destruktywne zawsze nas upomni. I co z tego, że przeżyliśmy? I co z tego, że mamy dzieci napłodzone, które mają dzisiaj być skażone ideologiami, które nie zasługują na to, żeby o nich w ogóle myśleć ani mówić. Wszyscy stajemy się niewolnikami, więźniami, bo prawda nie jest w tym systemie wytwarzana. Nie ma nawet rządu jednego, który poświęcałby uwagę tym sprawom, prawda? Nie ma. Ciągle jest to samo. Śmierć wypierana, śmierć nie rodzi prawdy, śmierć wraca ostatecznie i czyni nas ludzkimi zombie. No i co z tego, że coś tam osiągnąłeś? No i co z tego, że zdobyłeś uwagę, jak świat się pali? Zwróćcie uwagę, poświęcamy tyle znaczenia tak zwanemu życiu. Twierdzimy oczywiście, że życie jest bezcenne, a przy tej okazji cała masa ludzi potrafi się sprzedawać, prawda, jak zwykłe ladacznice. Byle tylko przetrwać. Reklama pasztetu, prawda, reklama yy, szczypawek, reklama tego, reklama tamtego. Zabezpieczanie własnego dupska, nic więcej. Dobro wspólnoty nie jest przedmiotem prywatnej troski. I cóż nam z tego życia pozostaje? Co nam pozostaje? Płacz. Przecież my z tej sytuacji, w której jesteśmy teraz, my nie wybrniemy. Tendencja zmiany jakiejkolwiek musiałaby się rozstrzygać w kategoriach ideowych przede wszystkim. Zatrzymać tę machinę pochodu zbrodni. A skąd ona przyszła? To zdobywcze wyobrażenie, prawda? Widoczne wszędzie w zasadzie. Sięgnijmy chociażby do Imperium Rzymskiego. Potem Kościół działał także w kategoriach imperialnych przez całe, prawda, stulecia czy tysiąclecia. Państwa kolonialne, prawda? Na zachodzie ten mit, ten kult tego zdobywcy, który szumnie się nazwał, prawda, przy, stojąc przy statule wolności, nazwał się człowiekiem wolnym. Stamtąd przychodzi ta zgnilizna. Oni tam niczego nie odnaleźli, a ostatecznie my mamy stać się po raz kolejny dla nich pożywką. Mało tego, te trendy wszystkie z zachodu, to one przychodzą tutaj i naszą ziemię, naszą ziemię, na której jeszcze można coś budować, bo nie mamy tak zniszczonej kultury w ogóle jak y, chociażby Stany Zjednoczone czy kraje Zachodu.
Na tej ziemi coś można byłoby budować, ale ona za chwilę zostanie pokryta tym, tym kałem do tego stopnia, że to już nie będzie nawóz, to już nie będzie nawóz. To będzie coś gorszego. Od zgorszenia y, poprzez skrajną demoralizację aż do Sodomy i Gomory. Co tam pozostanie? Co z nas pozostanie? Po co ja w końcu żyję na tym świecie? Żebym co? Żebym miał myśleć o tym, jak ja was mam wykorzystać do swojego celu? To ma być, to ma być w ogóle mój priorytet? Ludzie, ja się na to nie godzę. Ja się na to nie godzę. Żeby życiu nadać sens jakikolwiek, to trzeba zmienić istniejące obecnie i nie tylko obecnie, bo to jest kwestia zaniedbań i sięgających setki, tysiące lat. Trzeba zmienić paradygmatyczne podejście do życia. To nie byt jest sensem ludzkiego istnienia. No i tu Arystoteles się oczywiście pomylił, ale w tym filmie dałem Państwu argumenty na rzecz obrony mojej tezy, prawda? Nikt i nic nie przetrwa. Prze- walka o przetrwanie nawet nie ma żadnego znaczenia. Jeśli byt wprzęgnięty jest w jedno jarzmo z niebytem na drodze powstawania prawdy, wtedy stajemy się ludźmi. Wtedy stajemy się ludźmi. Czy jest jakaś szkoła, która mogłaby uczyć takiego podejścia do tych spraw? Ile razy sobie w życiu, drogi widzu, powiedziałeś, ale ja głupi byłem kiedyś, jejku. Ile mi lat zajęło, żebym musiał zmądrzeć, ja tyle błędów popełniałem przez własną głupotę. Wtedy właśnie się okazuje, że po całych latach, a niekiedy na ludzi to światło nigdy nie spływa, ale dopiero po całych latach ktoś sobie może powiedzieć, albo na koniec życia, życia sobie powie, ludzie, ile ja błędów popełniłem, ja to życie straciłem. I tak jest w wielu przypadkach. Ludzie umierają ze świadomością utraty tego życia totalnego, stając do tej walki i do rywalizacji. Ale to uśmiercenie głupoty ludzkiej i taka czysta selekcja, prawda? Selekcja pomiędzy sprawami zasadniczymi a peryferyjnymi. Ona tutaj się powinna dokonać. Co jest ważniejsze, jak ludzka świadomość powinna się rozwijać, a nie uwsteczniać, prawda?
Przecież ludzie są już tak ogłupiali kompletnie, że ten kryzys mentalny, osobowościowy, prawda, jest tak duży, jakiego nie było w ogóle chyba jeszcze nigdy w historii. Nigdy w historii ta cywilizacja nie miała za przedstawicieli takich przygłupów jak teraz. A będzie jeszcze gorzej. To znaczy się, że głupota postępuje, rozpacz postępuje. Ludzie już nie wytrzymują tego stresu, tego napięcia. Ludzie, oni już nie dają rady. Wystarczy spojrzeć na te uśmiechnięte niby pyski, zapłakane, pokazujące tam na tych Instastory, Facebookach, czy gdzie tam jeszcze urzędują, te swoje piękne, wspaniałe, ale gówniane życie, bez możliwości wpływu na rzeczywistość. Robią, coś robią, żeby potem na wakacje ewentualnie wyjechać, prawda? Wakacje w Grecji, ależ to fajnie, bo można pokazać. Co pokazać? Jest tyle roboty do wykonania, tyle roboty jest do wykonania i nikt tak naprawdę nawet nie myśli o tym, żeby się za nią zabrać. Nikt. Zmienić trzeba podejście do tego życia, do spraw fundamentalnych. No i niestety, drodzy Państwo, nie wygląda to dobrze. Nie wygląda to niestety dobrze. I ilekroć ja się zabieram oczywiście za robienie takich filmów o tej głębokiej naturze, filozoficznej naturze wszechświata, który w ogóle dla nas życia nie przewidział. Bo raz na jakiś czas taki film też muszę na kanał tutaj oczywiście wrzucić, żeby wciąż przypominać, że my błądzimy. To jest błądzenie. Nie jesteśmy ludźmi, jesteśmy zwierzętami, skoro walczymy o przetrwanie. A ludzkość rodzi się na drodze umierania, czyli wpuszczania światła we własne serce. Do tego jest potrzebny system, ideologia, dobry rząd, który nie będzie się otaczał cwaniakami, manipulantami, prawda? Bo to jest też istotne. Dopiero wówczas przy dobrej władzy te nastroje społeczne mogą się zmienić, tym bardziej, że władza nie będzie kurczowo trzymała się swojej idolatrii, prawda? Zwróćcie uwagę, że każda władza trzyma się swojej idolatrii. Dąży tylko do podporządkowania sobie jak największej ilości ludzi. No i tak samo jak ci cwaniacy na przykład, twórcy na YouTube. Oni też chcą mieć jak najwięcej niewolników przy sobie. Ostatecznie tam na górze stoją jeszcze, prawda, wyżej mroczne siły, które myślą o tym samym. To jest widoczne wszędzie, dosłownie. Wszechświat, jak już powiedziałem, nie przewidział dla nas życia.
Dla wszechświata są ważniejsze sprawy, które niekoniecznie muszą się tym ludzkim zwierzętom podobać. Już zaznaczyłem Państwu, na czym polega różnica między ludzkim zwierzęciem a człowiekiem. Nie każdy jest człowiekiem. Ten myślący tylko o tym, żeby innych przechytrzyć, pokonać, choćby wykonując, z pozoru wydawałoby się nieszkodliwe czynności, pokazując, jaki to on jest dobry, prawda? A robiąc tym samym na dobru partykularny interes. Wspomnę tutaj chociażby tą Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Cwaniacy są wszędzie. Kategorycznie wszędzie są cwaniacy. Wszechświat daje nam do zrozumienia, że na najwyższym szczeblu ewolucji, na którym jesteśmy teraz, najważniejsze jest rodzenie prawdy. I prawda się w człowieku rodzi dopiero wówczas, gdy on, uwalniając się ze swojej brzydoty, nie trzyma się kurczowo swojego stanowiska, które objawia jego głupotę. Wyobraźcie sobie takiego Tuska, kiedy mu się jego głupotę objawia, a on struga jarząbka. On tego nie przyjmie. To jest ludzkie zwierzę, to jest cwaniak. Nigdy nie dotknie tego, co jest tajemnicą, co jest istotą. Uwolnienia się od tego wszystkiego, co jest w nas parszywe, co jest w nas, powiedziałbym, zbrodnicze. Tak to wygląda, drodzy Państwo. Musiałem o tym oczywiście dzisiaj wspomnieć. Pogoda piękna. Łączka też piękna. Wspaniała. Kłaniam się nisko i pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.